Pierwsze wrażenie. Gdy mnie o tym uczono jakieś 20 lat temu, to pierwsze wrażenie trwało około minuty i marketingowcy się tam rozpisywali, co w tym pierwszym wrażeniu można zrobić, ile ono tak naprawdę trwa i jak długo później trzeba naprawiać to, co zepsujemy podczas pierwszego wrażenia. Później nastała taka era, gdzie mówiono, że to pierwsze wrażenie trwa około 8 sekund i ono tyle mogło trwać, naprawdę. Natomiast teraz w aktualnej erze, gdzie jesteśmy skrajnie przebodźcowani pewnymi rzeczami, pewnymi informacjami, uważam, że pierwsze wrażenie trwa sekundę. Tyle czasu ludzie potrzebują, żeby na Tinderze przewinąć w lewo lub w prawo, czyli ocenić osobę, całe doświadczenie, cały wygląd, cały charakter sekundę. Ja teraz Wam opowiem o pierwszym wrażeniu, jakie tak naprawdę mamy w nieruchomościach. Zapraszam.
One, one, one art, one shot. Now the future is yours. Go.
No właśnie, no i to pierwsze wrażenie, tak na żywo, tak naprawdę, z naszym tak zwanym klientem, z naszymi partnerami biznesowymi, zaczyna się podczas spotkania pozyskowego. Już właśnie na samym początku musimy być bardzo ostrożni, żeby tego pierwszego wrażenia nie zepsuć czymś, czego nie jesteśmy bardzo świadomi, czyli bądźmy punktualni. O ile w małych miejscowościach to jest łatwiejsze do wykonania, jeśli chodzi o technologię, jeśli chodzi o logistykę, o transport, o tyle w dużych miastach często mamy jakieś wytłumaczenie, że tramwaj się popsuł, że metro było zamknięte, że autobus się spóźnił albo że nie miałem gdzie zaparkować. Niestety wszyscy mają tak samo równe szanse, ale najczęściej te same osoby się potrafią spóźniać, więc zadbajmy o to, bo nasz fajny garnitur już nic nie pomoże, jeśli się spóźnimy, jeśli trafimy jeszcze na osobę, która bardzo nie lubi spóźnialskich, więc jeśli już będziemy punktualni, to już naprawdę będzie dobrze i będą tak zwane pierwsze koty za płoty zaliczone. Kolejna istotna tutaj sprawa to jest zaplanujmy, co chcemy się dowiedzieć na tym spotkaniu. Żebyśmy my to spotkanie prowadzili, a nie żebyśmy byli tutaj tylko uczestnikiem. Bo tu my jesteśmy fachowcami i my musimy tutaj zbudować nasz autorytet, bo później będziemy przekazywać nasze oczekiwania po to, abyśmy mogli współpracować z właścicielami, a nie tylko wykonywać pewne rzeczy, które najczęściej się ograniczały do tej pory do wystawiania ofert nieruchomości na portalach branżowych. Gdy będziemy wiedzieli, co chcemy się dowiedzieć, w jaki sposób możemy tym kierować i zbudować jakąś strategię spotkania. Dobrym zwyczajem jest znać także najbliższą okolicę. Można się wykazać znajomością. Ludzie lubią lokalnych agentów, lubią w ogóle lokalnych specjalistów, więc jeśli się dowiemy, że powstała 3-4 miesiące temu jakaś świetna tutaj pizzeria, na pewno to będzie atutem. I ten atut także nam się przyda później, gdy będziemy prezentowali nieruchomość, bo potencjalni nabywcy być może takich informacji będą od nas oczekiwali, w końcu po coś korzystają z usług agenta nieruchomości. I co jeszcze jest istotne podczas takiego spotkania pozyskowego? Powinniśmy przeczytać ze zrozumieniem i patrząc się w oczy, tak jak ja się staram teraz Wam patrzeć w oczy, tak samo powinniśmy się patrzeć w oczy przy przeczytaniu każdego punktu w naszej umowie.
To jest dość powszechne, że ludzie mogą nie zrozumieć każdego punktu i może być im czasami głupio o tym powiedzieć, że nie rozumieją, więc bez powodu na sam koniec mogą powiedzieć, że nie podpiszą danej umowy albo że muszą jeszcze z córką porozmawiać lub z synową. To często wynika właśnie z tego, że nie zrozumieli któregoś punktu, a się wstydzili o to zapytać, więc gdy zobaczymy jakiś błysk w oku, który powoduje niepokój, wytłumaczmy to jak najbardziej potocznym słownictwem. To nie jest teraz moment, gdzie musimy z siebie robić nie wiadomo jakich prawników, jakich mecenasów i nie wiadomo jeszcze kogo. Wytłumaczmy to. Naprawdę wytłumaczmy. Ja sam, jak chodzę do urzędów skarbowych, chciałbym, żeby tam mi tłumaczono i o dziwo coraz częściej ludzie mi są w stanie tam wytłumaczyć w taki sposób, abym zrozumiał, o co im tak naprawdę chodzi, bo mi się też w urzędach wydaje czasami, że oni sami nie wiedzą, o co im chodzi. Kolejna rzecz, to wiecie co, warto się dowiedzieć w ogóle o tym budynku. Co nieco. To nie jest takie częste, że każdy agent wszystko wie o tym budynku, w którym roku był wybudowany, kto wybudował, czy były jakieś remonty, czy były elewacje zmieniane, czy są awarie w windach i tym podobne, i tym podobne. To są coraz częściej jawne informacje, coraz częściej różne grupy osiedlowe mają grupy dyskusyjne na różnych forach, na różnych blogach, więc tam można zaczerpnąć tych informacji. To są takie malutkie cegiełki, którymi budujemy swoją jakość i zaangażowanie do tego spotkania, bo weźmy pod uwagę, że takie spotkanie pozyskowe to być może jest casting, w którym bierzemy udział. To już jest bardzo indywidualnie, w każdym miejscu Polski inaczej wygląda, ale może też to tak wyglądać, więc takie przygotowanie na pewno dodaje nam troszkę punkcików w tym castingu, w którym chcąc, nie chcąc bierzemy udział. Kolejna rzecz, która tutaj bardzo pomocna może być w tym spotkaniu pozyskowym i w dalszym w ogóle kontynuowaniu tej współpracy, to jest umiejętność powiedzenia nie. Czyli jeśli to mieszkanie nam się na żywo nie podoba i wiemy, że nie czujemy bluesa, to po prostu powiedzmy nie sprzedamy go. Jeśli mieszkanie nam się bardzo podoba, ale nam się cena skrajnie nie podoba, powiedzmy nie. Słuchajcie, takie powiedzenie nie potrafi być tak zwanym zabraniem cukierka i potrafi spowodować, że za 2 tygodnie na naszych warunkach, jako że zostaniemy wrzuceni do worka pod tytułem specjaliści, którzy mają swoje zdanie i potrafią powiedzieć nie, to właśnie wróci to na naszych warunkach i na tych rynkowych, jako jedyna agencja być może otrzymamy fajną nieruchomość. Natomiast gdy drążymy dalej temat i nam się podoba nieruchomość, to czym więcej czasu spędzimy podczas tego spotkania pozyskowego, czy ogólnie przy tej nieruchomości, to tym bardziej ludzie zauważą naszą pracę, nasze poświęcenie. Więc wejście na 5 minut, podpisanie umowy, wyciągnięcie kalkulatora z napisem Samsung albo tam jakieś Huawei, zrobienie zdjęć, to nie do końca jest coś, za co później właściciele chcą nam płacić prowizję, więc lepiej przyjść i więcej czasu spędzić, zapoznać się tak z nieruchomością, żeby ją później bardzo fachowo i bardzo profesjonalnie prezentować nawet w nocy, gdy ktoś do nas zadzwoni i zapoznać się z każdym szczegółem także ze względu na szacunek dla właścicieli i dla tej nieruchomości. I gdy sprawdzamy tę nieruchomość, to naprawdę to jest bardzo czasochłonne, ale lepiej poświęcić 3 godziny dzisiaj na sprawdzenie całej nieruchomości, wszystkich za i przeciw, niż później stracić rok na prezentowaniu, na podbijaniu, bo się może okazać, że ta nieruchomość jest jakaś niechodliwa albo ona po prostu felerna. My nie wiedzieliśmy, że ona taka jest, zobowiązaliśmy się do czegoś i później szukamy szczęścia. Także pamiętajmy, to spotkanie jest po to, żeby nawiązać kontrakt bądź nie nawiązać tego kontraktu i podejdźmy do tego też serio. Każde spotkanie warto zakończyć zdjęciami takimi poglądowymi, technicznymi dla nas. Czyli wyciągamy telefony i właśnie tylko dla takich celów, żebyśmy mogli sami z tego skorzystać. Być może pani od homestagingu to pokażemy, być może fotografowi to pokażemy, być może w agencji nieruchomości zrobimy burzę mózgów, żeby coś wspólnie ustalić, co z tą nieruchomością dalej będzie się działo. Więc zdjęcia warto zrobić. Warto też zrobić, wiecie z jakiego względu, żeby zobaczyć, jak właściciel przygotowuje mieszkanie na wizytację kogoś obcego. Tu będziemy czarno na białym widzieli, czy ktoś się stara, czy jest bardziej pedantem, czy nie jest pedantem. Wyciągnijmy z takich informacji w odpowiednim czasie jakieś wnioski na korzyść przede wszystkim właścicieli tych nieruchomości. No i chyba na końcu taka fajna rzecz, bardzo ważna rzecz, bardzo istotna. Starajcie się nie pracować za darmo. Naprawdę, jeśli coś jest za darmo, tego się nie szanuje. I to już widać tu w codzienności widać. Jeśli możesz za darmo ściągnąć MP3, naprawdę tej MP3 już tak bardzo nie szanujesz, jak tę płytę, którą kupisz za pieniądze. To samo jest z aplikacjami. Jeśli masz jakieś 1000 tych aplikacji w telefonie, do tych płatnych się z innym szacunkiem troszkę podchodzi, z większym zaangażowaniem. I podobnie jest z usługami, z różnymi usługami. Nawet jak jakiś kurs masz za darmo, inaczej do niego podejdziesz, niż jeśli zapłacisz jakiemuś mentorowi 3000 zł za 2 godziny rozmowy. W naszym zawodzie powinno być podobnie. Nie róbmy za darmo, jeśli kiedyś będziemy oczekiwali tych pieniędzy, bo tutaj naprawdę poświęcamy czas. I owszem, zapoznanie się z nieruchomością, porozmawianie o technikach sprzedaży, o naszym pomyśle, to powinna być usługa darmowa, ale koniec końców, jeśli pracujemy dla właściciela, to powinniśmy się cenić, bo musimy najczęściej korzystać później z podwykonawców, na których nie powinniśmy oszczędzać, bo oni wkładają w to cały know-how, swoją wiedzę, swój sprzęt, swój czas i warto szanować ich, bo czym lepszych będziemy mieli podwykonawców, tym lepszą będziemy mieli na końcu my usługę, a tym się będziemy odróżniać już niedługo. Takie czasy chyba <laughs> nastaną. Dziękuję bardzo za uwagę. To wszystko na ten temat, czyli na temat spotkania pozyskowego. No i do zobaczenia ponownie.